Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii GTA SA DYOM Misje Projektantów. Dzisiaj mam dla was przygotowaną misję od zupełnie nowego projektanta, który jeszcze nie pojawił się w ogóle w mojej serii. Będzie to misja pod tytułem Problem na lotnisku. Zobaczmy, cóż on takiego ciekawego tutaj stworzył. Zaczynajmy. Mission by Peelotek. Coś się stało, Steve? Tak, Mark. Nie mam dobrych wieści. Nie owijaj w bawełnę, mów, co się stało. Jakiś bogacz kupił lotnisko, no i nas zwalnia. Co? Co ja powiem mojej żonie? Potrzebuję tej pracy. Ja też, ale nie mamy wyboru. Dam nam chwilę na opuszczenie tego terenu. Boże, poczekaj w samochodzie, zaraz przyjdę. Moi ludzie już stąd poszli. Dobrze, proszę dać im porządną, ostatnią wypłatę. Za tyle, co pan mi zapłacił, to żaden problem. Mark, rusz się! Wsiądź do samochodu. No dobra, widzę, że jacyś dwaj goście sobie interes ubijają, ale my mamy swoje zadanie. W takim razie lecimy. Zawieź Steve'a do jego domu. No dobra, w takim razie wyjeżdżamy stąd. Tutaj chyba jest jakaś droga polna, z której sobie skorzystamy. No dobra, jedziemy. Pytanie, gdzie to mieszkanie jest. Chyba domyślam się, że w Las Venturas gdzieś. No zatem kierujmy się tam. Będę musiał sobie zjechać z tej drogi, ponieważ tędy to raczej nie dojadę zbyt szybko, więc lepiej będzie sobie skrócić trochę trasę. Tylko żebym tutaj się uważał, żebym się nie rozbił, bo ten teren jest trochę taki nierówny. No oczywiście ci kierowcy to pędzą po tych drogach, takich mniejszych. Dobra, jesteśmy na miejscu, super. I tutaj gdzieś się parkuje, dokładnie. Dzięki za podwózkę, Mark. Do zobaczenia. Jedź do swojego domu. Okej, koleżka odwieziony, w takim razie jedziemy dalej. Jestem ciekaw, czy mieszka w ogóle gdzieś w okolicy, ale no powiedzmy, że w okolicy. Dobra, no to zaraz zaparkujemy, tylko sobie ominę ich. Dobra, i tutaj też wjeżdżamy. Okej. Wyjebali mnie z roboty. Jak mam jej to powiedzieć?
Kochanie, co ty tak wcześnie? Nie było cię raptem 2 godziny. Szef, on pozwolił mi dziś wcześniej skończyć. Oj, coś kłamiesz. Puścił cię tak bez niczego? Nie, bo on kazał mi przyjść po 21:00 w zamian za wczesny powrót. Skoro tak, to przebierz się i prześpij. Przyda ci się energia na potem. Dobrze, skarbie. Tego samego dnia o 21:00. Steve, tu Mark. Mark? Nie pojebały ci się godziny? Nie, masz chwilę, żeby się przyszykować? Zaraz będę u ciebie pod domem. Że co? Powiedz, o co chodzi. Chcę się przyjrzeć temu nowemu właścicielowi lotniska. A to też twoja sprawa. Jezus, stary, dobra, nie będę się z tobą kłócił. Jedź pod dom Steve'a. Okej, w takim razie znowu wsiadamy. I ruszamy tą samą trasą co wcześniej. Dobra, zobaczymy, czy tutaj wyskoczy z mieszkania, czy tylko znowu będę musiał na jego parking podjechać. Tak, chyba znowu trzeba będzie na jego parking, wjeżdżamy na jego posesję. A, już czeka na nas, dobra, okej. I wsiadaj w takim razie. Wziąłeś pistolet? Zawsze go przy sobie noszę. Dobrze. No to w takim razie wracamy. Zajmij pozycję na wzgórzu. Czyli wygląda na to, że wracamy do lotniska. Na lotnisko to znaczy. Tylko niech ja się tutaj przedostanę, tylko że tutaj będzie tym razem od tej strony trochę ciężej wjechać, ale tutaj na szczęście sobie znalazłem jakąś dróżkę. Dobra, tylko żebym uważał na tych... Ale od dziwo jest tu pusto. Trochę, dobra. I tym razem sobie wjedziemy jakoś od tej strony. Czy to tutaj nie jest zbyt stromo pytanie, bo tak się tutaj zastanawiam. No może trochę, ale dajemy radę, dobra. A nie, na wzgórzu, dobra, dobra, dobra. To sorki, teraz to się powaliło mi trochę. Trzeba będzie objechać to miejsce. Dobra, to wiecie co, to chwilę mi to zajmie, zaraz się spotkamy. W porządku, dojeżdżam na miejsce. Tym razem sobie jedziemy tak, tylko żebym tutaj teraz nie zleciał tym razem. Okej, tutaj myślę, że wystarczy. Widzę jakąś cysternę, helikopter. No, widzę, że się dzieje. Zobaczmy w takim razie, co jest tu grane. Patrz, mówiłem, że coś tu śmierdzi. Nie brałem prysznica. Nie, ja pierdolę. To jakaś transakcja. Jaki jest ten koleżka? To na co czekasz? Cykaj foty! Zrób zdjęcie składu broni.
Zrób zdjęcie bogacza. Dobra, to jest ten typol. Tylko że twarzy nie widać. I patrz, to ten śmieć, który kupił to lotnisko. Tam są śmieciarki. Pewnie tam mają więcej tego towaru. Cholera, musimy to szybko zgłosić na policję. Dotrzyj do komisariat, zanim będzie za późno. No dobra, w takim razie ruszamy. Wsiadaj, koleżko. Pytanie, czy ktoś nas nie wykryje tutaj, ale myślę, że byliśmy dostatecznie skitrani, tak mi się wydaje. No ale kto wie, zawsze mogą takie nieprzewidywalne okoliczności być, tylko że ta moja fura nie ma mocy i chyba nie wjedzie pod to wzgórze, chociaż zobaczymy, może jakoś tak się uda. No powiedzmy, że się udało, ale trochę ciężko z tym. Dobra, musimy dotrzeć do tego komisariatu. Nie mam aż tak dużo czasu, więc zjeżdżamy na autostradę czym prędzej. W porządku. I okej. No dobra, to w takim razie pędzimy, teraz to łatwizna. Trochę się przejadę autostradą i dojedziemy nią do jakiegoś punktu. I powinno być okej. Dobra, okej. Trochę tak niestabilnie coś czuję, że to jest. Ale daję radę. Fuck, znowu na jakąś trawkę wjechałem. No właśnie jeszcze ci użytkownicy są głupi, że oni mogą ci na pas wjechać bez kierunkowskazu niespodziewanie. To jest wkurwiające czasem, muszę przyznać. <laughs> Jeszcze ta babka podnosi ręce, nie, jeszcze nic nie zrobiłem. No i dobra, jesteśmy prawie na miejscu. Więc teraz wystarczą skręty. I okej. Dobra. Daj im popalić. No dobra, czyli rozumiem, że została policja zawiadomiona i od razu ruszyliśmy do akcji. No dobra. W takim razie rozwalamy tych pajaców. Jakiś toj. <laughs> Nie wiem, co to jest. Dobra. Widzę, że chyba aparat mamy jeszcze. Tak, mamy digla, PMK i aparat. <laughs> Dobra, bo widzę, że tutaj będą podchodzić. O, to jest zarąbista pozycja właśnie do strzelania. Myślałem, że jeszcze jacyś wyjdą, ale już wystarczy. Dobra, i wiecie, co ja sobie zrobię? Ja ich obejdę tutaj, bo czemu nie? O, dokładnie, idiota nawet mnie nie widzi. A, to jest jakiś boss chyba, dobra. No to trzeba go rozwalić. Dawaj, może diglem go. O, dobra, teraz mnie nie widzi, bo jest zajęty zbyt moimi kolegami z drużyny. No to w plecy walimy, tak jest, cały magazynek wpakować mu. Zajebiście. Dobra robota, panowie. Gdyby nie wy i wasze zdjęcia, te bandziory zabiłyby prezydenta. I co wy na to, żeby pracować w policji?
<laughs> Zdziwienie na twarzy. Szefie, ktoś ucieka! Rozwal go. No i nie wiem, czy mi czasu nie wystarczy. No chyba się zbagowało coś. <laughs> Misja niezaliczona, dobra. Widzimy się zaraz w tym momencie, bo to chyba nie... Jest za mało czasu też chyba, ale poniekąd może się tutaj zbagować, bo ja spodziewam się, że ten samolot mógł wybuchnąć od razu i w czasie, kiedy autor to testował, pewnie wybuchnął od razu, ale zdarzają się takie bugi, że właśnie on wybucha później. Ja jestem do tego przyzwyczajony, bo sam to przetrwałem. Generalnie. Dobra, widzimy się za chwilę, myślę, że następnym razem może zadziała. Miejmy taką nadzieję. No dobra, spróbujmy jeszcze raz w takim razie. Widzę, że mamy tylko jedną rakietę i proszę, udało się, dobra. W porządku, <laughs> czyli tylko do tego momentu miałem przewinąć. No ale dobra, nie wiedziałem, ale zawsze chcę dogrywać do końca tą misję. No dobrze, w porządku, a zatem nadszedł czas na podsumowanko tej misji. Jako że jest to pierwsza misja tego autora na moim kanale, to trochę się tutaj rozgadam. Chcę mu dać jak najwięcej przydatnych rad, żeby po prostu lepiej wykonywał swoje misje. Poza tym w dwóch ostatnich odcinkach w ogóle nie było recenzji z mojej strony, więc trochę chciałbym to nadrobić. Zaczynajmy. Pierwszą rzeczą, która mi się tutaj spodobała, jest pomysł na całą misję i na całą fabułę. Naprawdę fajny, ciekawy, oryginalny pomysł. Całkiem ciekawa lokalizacja, muszę również przyznać. No naprawdę, fabuła jest fajnie poukładana, bardzo pomysłowa i naprawdę jest ona jak najbardziej tutaj plusem według mnie. Sekcja wprowadzająca również jest dosyć dobrze zrobiona. Nie wjeżdżamy od razu z grubej rury, to wszystko się tak naprawdę rozwija. W miarę jak wchodzimy w głąb misji, to coraz więcej pojawia się rzeczy odnoszących się do całej fabuły. I to się fajnie naprawdę rozwija z czasem. I to mi się podobało w tej misji. W ciągu całej misji pojawiło się kilka takich dosyć rozbudowanych dyskusji i to też było jak najbardziej tutaj plusem. Mapa bitewna tego całego lotniska również została według mnie prawidłowo przygotowana. No może ten Toi Toi to tak średnio mi tutaj pasował, ale ogólnie wszystko inne to jak najbardziej tutaj na plus to zadziałało. To było w porządku wykonane. Podobało mi się miejsce również obserwacji tego całego bogacza, naprawdę dobrze było to dobrane miejsce. Co prawda z jednym takim szczegółem, o którym się tutaj wypowiem później, ale z pewnością było to dobre miejsce na obserwację, wysoko nie było widać ich. To według mnie było najważniejsze. Poziom strzelaniny, kiedy ci antyterroryści już wkroczyli do akcji, był całkiem w porządku, moim zdaniem wykonany. Parę baniek było wyłączonych, różnorodnie przeciwnicy mieli wyposażenie, byli naprawdę fajnie tutaj porozmieszczani, więc akcja wyszła całkiem nieźle. I również efektowne było zakończenie tej misji, czyli efektowne rozprawienie się właśnie z tym bogaczem, rozwalenie go wyrzutnią rakiet. To było naprawdę na plus zrobione.
W porządku, jeżeli chodzi o plusy, to już jest wszystko. Przejdźmy teraz do minusów. Pierwszym takim drobnym błędem, jakim zauważyłem, były takie drobniutkie błędy w pisowni. Pojawiły się jedynie dwa błędy ortograficzne, kłócił i wzięłeś, z tego co pamiętam, ale chodzi mi głównie o polecenia. Na końcu poleceń stawia się kropki, bo tego w ogóle tutaj nie było. Ale to są drobne błędy i ogólnie te dialogi naprawdę były w miarę w porządku napisane. W sekcji wprowadzającej zabrakło mi takiego jednej bardzo ważnej rzeczy. Z jakiego powodu ci ochroniarze zostali zwolnieni z pracy? I ja wiem doskonale, że ten bogacz po prostu chciał się ich stąd pozbyć, ale należało po prostu wymyśleć jakiś powód, dla którego ci ochroniarze mieli się zawinąć z tego lotniska. No po prostu jakąś bajeczkę mógł wymyśleć zarówno ten bogacz, albo właśnie ten pracownik, że jesteście zwolnieni dlatego, że dlatego. No coś po prostu należało wymyśleć, bo to tak wygląda, jakby oni trochę tak znikąd zostali zwolnieni, bez powodu. Nie podobało mi się trochę checkpointy w tej misji, to jest taki również bardzo drobny błędzik. Przy posesjach tych bohaterów powinny być one odrobinkę większe i przy tym komisariacie to w ogóle tamten checkpoint totalnie nie pasował i należało go po prostu zamienić. Przejdźmy sobie teraz do momentu, w który rozgrywał się w domu bohatera. Bohater właśnie powiedział żonie, że zamiast tego, że go zwolnili z pracy, to on będzie szedł do pracy o 21. Ona kazała mu się tam przebrać, ale według mnie, kiedy on wychodzi właśnie o 21, powinien być znowu przebrany w tamten mundur, gdyż ta żona po prostu by już mogła wtedy podejrzewać, że coś jest nie tak. On jej powiedział, że on idzie do pracy po 21, więc skoro wychodzi do pracy, to musiał być raczej w mundurze. Ale można było też właśnie w tamtej sytuacji taki wątek wymyśleć po prostu, że ona by po prostu w tych godzinach mogła być poza domem, nie wiem, by odwiedziła swoich rodziców, może by poszła do jakiejś swojej roboty, no po prostu coś wymyśleć trzeba było w tej sytuacji. Potem właśnie, gdy bohater wyrusza właśnie po tej 21, on właśnie zajeżdża po swojego przyjaciela. Ten przyjaciel właśnie bierze pistolet, on mówił mu, że jedziemy go obserwować, ale nie mówi mu w ogóle, w jaki sposób chcemy go obserwować. Tak po prostu zabieramy go i jedziemy prosto na wzgórze. To jest takim nietypowym miejscem i należało po prostu poinformować naszego przyjaciela o tym, w jaki sposób chcemy obserwować tego całego bogacza. Albo można było nawet wątek rozwinąć, że nic mu nie powiemy, jeżeli dojedziemy, to się dowiesz, że tak powiem. Przejdźmy sobie teraz do obserwacji tego całego bogacza. Miejsce mi się podobało, ale chodzi mi jeszcze o moment obserwacji właśnie tego człowieka. Niestety, moim zdaniem, tego bogacza totalnie nie było widać za bardzo. Kiedy robiliśmy mu zdjęcia, w ogóle nie było widać twarzy, gdyż on jest odwrócony do nas plecami. A skoro nie ma jego twarzy, to teoretycznie mógłby to być każdy koleżka. No i ten dowód, który żeśmy mu cyknęli, no nie jest według mnie taki za bardzo realistyczny i nie jest rzetelny. Dlatego należało po prostu ustawić ich w innej pozycji. Oni powinni być tutaj ustawieni w ten sposób po prostu. Odwrócić ich o 90 stopni.
Bohater jeszcze w czasie obserwacji właśnie wspomina coś o śmieciarkach, że widzi jakieś śmieciarki. Ja tutaj właśnie się tak rozglądałem właśnie tym aparatem, bo nie wiedziałem, gdzie one są. No i okazało się, że one były właśnie w tym miejscu i tak się składa, że w ogóle nie widać było tych śmieciarek. Jedynie widać o tą malutką końcówkę tutaj, ale ją jest bardzo ciężko rozpoznać. Dlatego te śmieciarki po prostu należało umieścić po prostu w bardziej widocznym miejscu, aby ten dialog był po prostu bardziej rzetelny według mnie. Następnie bohaterowie właśnie zawożą pod presją czasu dowód i antyterrorystyczna się pojawia, tylko ona tak się pojawiła strasznie znikąd na tym lotnisku. I zabrakło właśnie etapu zeznań tych ochroniarzy, który był bardzo istotny dla tej misji. No bo zabrakło po prostu powodu, dla którego oni się tutaj zjawili. No rozumiem, no popełnili przestępstwo i tak od razu się antyterrorka tutaj zjawia, ale zabrakło mi dialogów, zeznań przede wszystkim tych ochroniarzy, którzy byli bardzo istotni. W czasie tej akcji jeszcze aparat właśnie, który był właśnie w rękach tego ochroniarza, on powinien zostać usunięty w czasie, kiedy zmieniliśmy się na antyterrorystę, bo tak średnio ta rzecz pasowała. Po akcji terrorystycznej właśnie ten antyterrorysta mówi, że gdybyśmy ich nie dostarczyli im tego zdjęcia, to oni by zabili prezydenta. Tylko skąd on w ogóle wiedział, że oni planowali zamach na prezydenta? I właśnie, gdyby był ten etap związany z zeznaniami właśnie tych ochroniarzy, oni właśnie by zeznawali i by po prostu wpadli na jakiś trop tych bandytów, żebyśmy trafili na jakąś organizację bardzo przestępczą i trzeba było ich szybko zatrzymać. I tego właśnie zabrakło, ponieważ no z tym prezydentem to tak trochę znikąd jest to, nie pasowało za bardzo, ale gdyby były te zeznania, to jakby bardziej mogłoby być dobrze. Jeszcze właśnie przechodzimy sobie teraz do końcówki misji. To skąd ten antyterrorysta właśnie miał wyrzutnie rakiet, to mnie bardzo zastanawia. Czy jego drużyna przywiozła, czy może znaleźli na polu bitwy, należało po prostu jakąś cutscenkę umieścić, która by to wyjaśniła. I niestety moim zdaniem misja nie miała jakiegoś ciekawego zakończenia. Owszem, było ono efektowne, ale to nie jest zakończenie, które pasuje do tego typu misji moim zdaniem. Moim zdaniem misja powinna się skończyć jakimś dialogiem, jakąś cutscenką. Nie wiem, czy ci bohaterowie jednak pójdą do tej policji, bo byli bardzo zaskoczeni, ale odpowiedzi od nich nie dostaliśmy. Więc czy pójdą do tej policji, czy może im odmówią? Jakie są plany generalnie z tą organizacją? No można było dużo ciekawsze zakończenie wymyśleć. Oczywiście efektowne te strącenie tego samolotu mogło się pojawić, ale jeszcze po tym jakieś dialogi ciekawe, cutscenki. No i w porządku, jeżeli chodzi o moje argumenty do tej misji, to już jest wszystko. Wiem, że tutaj dzisiaj naprawdę sporo się rozgadałem, ale w ostatnich dwóch misjach w ogóle tych recenzji nie było. Co więcej, pojawił się nowy autor.
Jego pierwsza misja i chciałem po prostu wyciągnąć jak najwięcej, żeby mógł po prostu tworzyć lepsze dzieła. A tak podsumowując ostatecznie, co mogę powiedzieć? Misja z pewnością miała potencjał na coś więcej, ale była ona naprawdę w miarę nieźle wykonana. Była nieźle wykonana. To była naprawdę pozytywna misja, mogę śmiało stwierdzić. Było trochę szczegółowych błędów, było trochę niedociągnięć w fabule, ale naprawdę było też kilka pozytywów naprawdę mocnych i podobał mi się przede wszystkim pomysł, pomysł, pomysł. Dlatego moja ostateczna ocena tej misji to są 3,25 gwiazdki. 3,25 gwiazdki. Naprawdę niezła ocena, całkiem pozytywna misja, naprawdę jak najbardziej było nieźle, ale trzeba na przyszłość skupić się bardziej nad fabułą, nad dialogami, nad szczegółowymi błędami. Zatem mam nadzieję, że autor wyciągnie odpowiednie wnioski, a ja będę oczekiwał na jego misję w przyszłości. Dzięki za uwagę, to wszystko ode mnie i widzimy się w przyszłych materiałach. Trzymajcie się, cześć!